Dobra, inny, inna szansa. Koleś mnie nie dogonił już.
Sweet like candy, you don't. There you are, sir.
Pana Hattrick.
Boss, I trust you have my fee.
Ale cwel.
I've got Daddy's checkbook with me. Top dollars for top grades. Makes sense to me.
O, jeszcze Hattrickowi, matko, ma przesrane. Ale się... W... Przecież to jest taki zwyrodniały skurczybyk z tego Hattricka. Jego powinni naprawdę ze szkoły wypieprzyć. Gnoja głupiego. Jeszcze mi nie, nie zdał, mnie nie chciał wypuścić z klasy, tak? Padalec. Ja mu zara. Mamy zdjęcia ładne. A, mam, mam już haka, już nie dostaniecie darmowych sprawdzianów. Ka- wszystko dla kasy, wiadomo. Wszyscy potrafią się skurwić dla kasy. Za kasę to wszyscy, wszystko ludzie zrobią.
You know, he drinks on school grounds. Think of the children, Doctor Crabblesnitch.
Ale skurczybyk.
Drinking? I will terminate the employment contract of any staff member found corrupting children.
Zaraz ci pokażę coś, Krabel Snitch.
Morality is the most important lesson we can teach the youth.
Is that so? Then you might want to look at these.
What's this?
It's that fat evil hypocrite selling test answers to rich kids. Fire him!
What? You took pictures?
And to think I trusted you, Hattrick! You're fired.
But I, I, I...
Bye-bye, fatty.
A to już nie będzie matmy.
For you, Galloway. There better not be anything to that drinking business.
Dobra. Co to się dzieje? Koleś!
I should teach lessons or something.
Ogarnij się ode mnie. Odpieprz się. Koleś się rzucił na mnie. Co to, ja nawet misji nie skończyłam, a ten już na mnie rzuca. Mam nadzieję, że już łatwo nie, nie musimy robić. Czy realność tej gry sprzyja? Dobra, to zapiszę grę i lecimy z kolejną misją. Dobra, mm, to tak. To teraz kolejna misja. Pod tytułem W płomieniach.
I don't believe
Oh,
Oh, no!
How did it happen?
Hopkins, come here, boy!
Hey, what's up, Mister Burton?
What's up?
Away.
What's up? My gym is up in flames, look!
Damn, how'd that happen?
As if you don't know! You're a degenerate to think I trusted you!
It wasn't me. Yeah, I'm no saint, but I tried to bring order to the school, to stop the bullying.
Ha! Bullying? I don't care about bullying! In fact, I encourage bullying.
That's right.
Builds moral fiber, makes men.
Yeah!
'Cause you didn't make the team, you had to ruin it for everyone.
Yeah, you bully!
You're a pig! You ruined my life!
What are you talking about? I never wanted to be on the team. You like to torment weak kids, and you've got the personality of a jockstrap.
Yeah, well, I called the police. You'll be killed for this, my boy.
It wasn't me.
You're done for, Hopkins. What? Who was that?
It's Yuri! There's people trapped inside!
Oh, I'm really scared, Mommy!
Man, you guys are pathetic. I'll get him. Where's the fire extinguisher?
By the stairs next to the locker room. But don't think I've forgiven you, Hopkins.
<laughs> Tak jakbym ja coś zrobił. Ale mnie... Ciekawe, kto mnie tak udupił. Hmm.
I'm getting out of here! Ah! I'm stuck!
Ja pierdolę.
Jimmy! Over here!
Gdzie jest gaśnica? W pizdę. A tu, dobra. Gaś to, Jimmy! Kurna, nie wchodź w ogień.
Jimmy, is that you?
Tak, to ja! Nie podpaliłem sali, tylko ją gaszę.
I think the flames are getting out of control.
Thanks, Jimmy!
Jimmy, the fire! Please get the fire!
Co pożar?
Help yourself.
Zgasiłem pożar. Co tu się odwaliło?
Jimmy!
Samozapłon!
Me again!
Jimmy, please save the gym, please!
No dobra, no ale samozapłon to... Tego się nie spodziewałem.
Jimmy, the fire! Please get the fire!
No dobra.
Oh, Jimmy, thank you.
What happened, Mandy?
I don't know, but I saw some weirdo downstairs.
Dziwnego typa widziała na dole.
Be careful, Jimmy!
Dziwnego typa znalazła na dole.
I hate that school. I hate it, hate it, hate it.
Hey, what the hell are you doing?
Out of my way, schoolboy.
Kto to kurwa jest?
I regret nothing.
Dobra, gonimy gnoja. Nie. Aha, nie, nie gonimy.
Another good deed done.
Kto to był w ogóle? Nawet nie wiem.
Something wild and exciting.
No dobra, to widzimy się następnego dnia w szkole. No dobra, no zgaduję, że teraz, ostatnio lek- naszymi lekcjami, nie pamiętam nawet co było, no ale raczej będą lekcje, które mieliśmy już. Gdzie jest Johnny Vincent? Robimy zadanie, gdzie jest Johnny Vincent. W New Coventry. Yy, musimy znowu jechać do New Coventry, czyli do slumsów. Yy, w Bullworth, całego to są slumsy Bullworth. Bo porządną dzielnicą bym tego nie nazwał. No więc ładny, naszym nowym rowerkiem, zmajstrowanym na sto procent ładnie. Aha, New Coventry jest w drugą stronę. Mój mea culpa. No już się trochę się pomyliłem, no ale no. To co z tego? Trochę zaryłem. I to jest... Ciekawe, czy to... Nie, już mieliśmy tą lekcję, więc, więc na spokojnie możemy bez żadnych... A co to jest? Czekajcie. Tu coś jest, ale nie wiem, co to jest. To pewnie jest wyzwanie od nerdów, ale dobra. Gdzie jest Johnny Vincent? Zadanie jest oto i tutaj. Proszę bardzo. Gdzie jest Johnny Vincent?
It's not my fault!
Well, where'd he go then, you tramp?
Who you calling a tramp? I loved Johnny. Not exclusively, I'll grant you, but I loved him. Now he's gone.
Hey, what's going on?
<laughs> Johnny's disappeared, gone crazy, abducted by aliens.
I bet it was you, Hopkins.
Yeah, since you turned up, everything's gone really weird.
King of the school.
Who's the daddy-o now, huh? My love has gone. Find him, King!
Quit poking me! You're both acting crazy. Cut it out. Now tell me, where's Johnny?
I don't know. Nobody's seen him. He got a little brokenhearted after we split up, but it's not my fault.
Someone said they saw a couple of asylum orderlies driving up to his house. But you know how people love to talk. Johnny wasn't crazy.
Asylum orderlies?
He was a real leader. Not like you, Jimmy.
Look, I'll get your boy back, all right? See you later, freaks.
No dobra. Do psychiatryka musimy znowu jechać. Znowu, żeby to nie była misja skradankowa, bo ja się posram. Będzie to misja skradankowa. Odzyskaj Johnny'ego Vincenta z, z psychiatryka. Nie wiem, po co by mieli go do psychiatryka wtrącać. To on nie był świrem przecież. Wcale nie chciał nas zabić. O, wcale. A, a to chyba... No, chyba tędy mogę też iść. Co to jest? A, i no, naszego ukochanego pana od matmy. Co to było? Koleś, co ty odpierdzielasz? Gnoju. Ale gnój. Kulkami mu rzuciłem. No co to za trep? No co ty robisz? Co za debil. Ja i zrąbał mi zdrowie. Nie wiem, czy to będziemy się napieprzać z kimś. Ale ja nie chcę, żebyśmy się tam napieprzali, bo mam mało zdrowia. Bo to jest niemalże pewne. Dobra, tu jest chyba przejście do psychiatryka. O ile dobrze pamiętam, bo ta misja była trochę wkurwiająca trochę. Dobrze, że nasz ukochany pan od matmy. On powinien być w psychiatryku. <laughs> Powinniśmy go teraz znaleźć tutaj. To by było nawet fajne. Jeszcze wtrącił tego pana od angielskiego. Do psychiatryka. I co, i znowu mam się skradać? No nie wierzę. Nie wierzę po prostu. Nie, nie wierzę. Nie będę się skradał. Nienawidzę. Co mam zrobić? Co mam zrobić? Uda- mam się po prostu udać do psychiatryka? A nie wiem, czy ze skradaniem, czy, czy, czy bez? Nie no, chyba ze sk- na wtargnięciu jestem teraz. Ze skradaniem raczej. Pan doktor się kręci tutaj. Eee, tylko nie wiem, jak to zrobić, bo ten koleś się tutaj za bardzo...
No dobra. Szukanie się obok. Skąd on wie, gdzie jest Johnny? Dobra. Blok A. I gdzie mam iść? Shit, ja tu nie widzę mapy. Ci goście stoją.
I don't know, don't care, but he sure does yell a lot, huh?
Jeden poszedł. Drugi łazi. Dobra, poszedł w tamtą stronę. A to Johnny się tak wydziera? Bo on coś tam mówił, że się wydziera. Się nie dziwię, że się wydziera. Ryzykuję i kupuję kolę?
Can't go wrong with sugar and caffeine.
Tak, kupię sobie kolę. Może jeszcze jedną. Jeszcze coś tam powiem pod nosem.
Ah, so refreshing.
You do not have permission to be here.
Ej, ale, ale jak miałem tu wyjść? No i co zrobiłem? I wyjebał mnie. Ale jak ja miałem, jak ja miałem niby to zrobić, żeby on mnie nie zauważył? Czekajcie.
Me out of here.
Dobra.
You gotta get into the control room to open the door.
Nie, nie chcę żadnej kabiny iść, kurwa.
Then order the uniform from the laundry room. Drop out status.
Ale ja chcę save'a, dobra?
What are you waiting for?
O może, koleś jeszcze tu łazi, ja pie-. Eee, nie za bardzo wiem, jak to zrobić. Tu łazi koleś. Nie. Nie, nie wierzę.
Get out of here, or I'm calling the cops.
Nie wierzę. Mogę mieć save'a? No nie mogę mieć save'a, muszę kurwa jeszcze raz do budynku iść. Dobra.
Control room.
Might find a use.
I co to jest? Aha, strój mam tego gościa. Pomóc ze strażnikiem? Czy, czy, czy jak? Dziecko przebrane za, za, za strażnika.
You want your break?
Man, this is so boring.
Ja tu nowy jestem, co nie?
And action.
Johnny, dalej! Ale jak mam to zrobić? Jak mam pomóc?
Hey, let's go out the back way. Follow me.
Nie, koleś, weź spierdalaj. Dobra, Johnny, dalej już. Boss. A co? Co? A że mogę otworzyć, dobra. Dobra, chodź Johnny, dalej. Nie tu, czekaj, nie tu, Johnny. Nie stój w drzwiach! Nie stój w drzwiach, proszę! Nie rób tego, nie stój w drzwiach. Tylko nie stój w drzwiach, bo to jest najgorsze. Tu nic nie zrobię, muszę iść w drugą stronę. Co tu się stało w ogóle? Dobra, mam nadzieję, że to jest ostatnia misja skradankowa.
Thanks for getting me out, Jimmy.
How'd you get in there to begin with?
Some of the local kids said they'd gotten together with Lola. I went a little crazy.
I can believe that.
Yeah, anyways, I gotta find Lola, see if it's true or not. See ya.
All right, Johnny. Have fun.
No dobra. Ech, dobra, mamy lekcję, której jeszcze nie ukończyliśmy. To na pewno nie będzie matma, to będzie pewnie fotografia albo plastyka, której nienawidzę, bo to jest totalny syf. Raczej to będzie y, fotografia. No widzę, że to będzie albo fotografia, albo... Albo fotografia, albo no wiecie. Oby to była fotografia. Plastyka, no!
Shall we get started then? And please, no talking.
Mm. No dobra, spróbuję zrobić, spróbuję. Nie jestem, nie, nie, nie wierzę, że, że mi się to uda, ale... Nie wierzę. Ja w siebie... No patrzcie to.
Aha, no właśnie! Ale śmieszne. A, gumeczka, oczywiście. O, no bo co innego można się dziać. A, właśnie, no proszę.
Matter, Jimmy?
No, nic nie zdążyłem zrobić. Mhm, panie Phillips, ty głupia suko. Robimy misję, bo potem będzie W F. Bo znam plan lekcji.
I know I'm forgetting to do something today.
W F już zrobiliśmy. Kolejna misja będzie w nowym miejscu, które odkryliśmy. Czyli... Nie wiem, nie do końca wiem, jak to się nazywa. To nie jest New Coventry, to jest obok. I ta misja się nazywa Zemsta na panu Burtonie, czyli na panu od W F. Robimy na nim zemstę. Nie wiem, kogo to jest zemsta. Bo chyba ja nie mam się na, za co na nim mścić. No ale serio. Dobra, zrobimy wyścig. Robimy jeden wyścig. Czekajcie. A to jest ten rower, co jest najbliżej, to, to chyba wybiera. Odpieprz się, koleś! To jest... Wdzięczność, uratowałem twojego szefa z tego.
I'm gonna break you like a twig.
Nie, jeszcze policjant, no kur... Nie wchodź na rower, Jimmy, tylko na wyścig idź. Na wyścig! Jimmy, na wyścig idź! O Jezu, no nie rozumiem, no. No nie, no zawsze... Nic nie może być gładko, bo albo to, albo koleś zaatakuje, albo policjant, albo kurde coś. Gładko coś może pójść. O, teraz przemoc wobec dorosłych mam, bo koleś szedł po ulicy. Teraz ten nie zaatakuje z jakiegoś powodu? A nie, jednak nie.
Misery loves You might get surprised.
Dobra, mam nadzieję, że nie spieprzę.
Without all its spokes.
Mam najlepszy rower jak na razie, więc... Tylko byle się nie wywalić. I co to było w ogóle? Nawet nie hamowałem. Więc nie wiem, o co chodziło. A to jest z terenem szkoły i znowu się wywalę. Mhm. Tak będzie fajnie, że... Jak się znowu wywalę... Po co ci tu ludzie łażą jacyś, kurde, nieznajomi, jacyś perwersy jakieś pieprzone. Co ty tu łazisz, koleś? Co to? To ucz-, uczeni, to ma, uczniowie sami przecież są. Już, po, już mnie gonią prefekci, wiadomo. Nie. Co to są za ludzie w ogóle? Łażą ludzie... Spe- Aha, bo oni specjalnie łażą. Meta. Dobra, to jest meta już. Czwarty etap wyścigu odblokowano.
My work here is done.
Jezu, no nie, Jimmy, no. Wpierdala się we wszystkich Jimmy, no. Patrz już, prefekt, patrz. Dobra, zrobimy... Nie wiem, czy zrobimy kolejny wyścig. Może zrobimy.
Failed again.
Obejrzę... Tyle ma miejsca, się wjebał. Idealnie, idealnie się wpierdzielił w ten, w lampę. Idealnie. Jimmy. No idealnie w lampę! No Jimmy! Co ty grasz w Mario? No Jimmy! Co ty robisz? No maniany odstawia. Nie, Jimmy, się wpieprzysz w przypadkowego przechodnia. To nie zdzierżę. Dobra, robimy chyba kolejny wyścig. Kurde, jak tym razem coś spieprzę. To jest czwarty.
We're sure to win. You guys are losers!
I am sure. Wygram na sto procent, na lajcie. Tylko jest taka kwestia, nie wywalić się. To jest pierwsza kwestia tych wyścigów. Myśmy jeszcze z-, zaliczyli może wyścigi go-kartów. Aha! No wiadomo, Jimmy, no pomyliłeś się! O. Ja bym wiedział. Trzy sekundy jestem od nich. O, koleś się pomylił też. Kurde, jak takie ostre skręty są. Kurwa, ostre skręty! Ten koleś też się pomylił, no. A mnie wkurzają te ostre skręty. Zakręty, jakieś skręty, co ja gadam. Skręty to możecie zobaczyć w odcinku P B S A, a nie w, kurwa, w tym.
Teraz w tą, tak? Jimmy, ja pierdolę. Co ty robisz? Co ty robisz? Gibiesz się jak pierdolony Jezus. O Jezu, jakie zawirowania są. Zawirowania są dosyć duże. Jezu, dalej. Jimmy, ja już ledwo wytrzymuję. Z okrążenie, czy, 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 czy? O Jezu, jakbym się wywalił na tych schodach jeszcze. Wyścigi ukończone. Dobra, to jedziemy na go-karty. Dobra, wyścigi go-kartów są na... Yy, no wiecie gdzie to. Weź się, koleś, odpieprz się! Co chcesz?
Why not?
Sfotografuję, jak mnie ten koleś przestanie lać. I że mnie... No oczywiście. Niewykonane zlecenie, bo koleś mnie zaczął lać, już mnie policja goni, no. Wiadomo.
Well,
No dobra, znajdziemy kurtkę Algiego. Kurtkę Algiego. Bo oczywiście policja nas wywaliła. Na zbity pysk. Jak tam poszliśmy. A kurtka Algiego może gdzie być. Karta G and G. Tu jest wejście, dobra. Nie mam e, spraya. Spraya. Więc nie ma szans. Kurtka lewituje. Patrz. A po co mu kurtka? Jest lato. A po co komu kurtka? Algie, po co ci kurtka?
here you go.
Wow! Thanks, Jimmy!
Proszę bardzo za kurtkę.
My life is all clouds and ghosts.
Czekajcie, bo ja chcę zmienić fryzurę na moją starą, pierworodną.
You are lucky, my friend.
Chyba tutaj zmienię.
No way today.
Taką miałem.
See you later.
Normalnie, Jimmy to Jimmy, musi być łysy.
Okay, ciao. Ciao, bambino.
Ciao Bambino. A to jest wyścig taki.
Could use a hand with something, Jim.
To jest chyba ten, co był. A my jedziemy do... Na wyścigi go-kartów. O ile jeszcze są. Bo mogą nie być. Wypróbujemy może...
So I can beat you.
No nie, no kurde, nie chcę znowu. No gdzie, gdzie mnie on zaprowadzi? Jezu, no dobra. Może być. No dobra, mamy kolejny dzień. Oczywiście złapano, złapali nas prefekci. No więc... Trochę przesrane było, ale musimy jechać na te wyścigi go-kartów. Ale to w następnym odcinku. Do widzenia, cześć.